Co jest najważniejsze w życiu?
Najważniejsze w życiu jest chyba to? Żyć tak, żeby <clears throat> mało żałować tego, co się nie zrobiło, bo czasem żałujemy najwięcej straconych okazji. I żebyśmy byli zadowoleni z tego, że nasze życie było dobrze, żebyśmy nikomu nie zaszkodzili, ani nic, i żeby nas potem miło wspominali, że kurczę, szkoda, że taki no, człowiek pływa gdzieś w zaświatach czy coś. No? Ale ja tak powiem egoistycznie. Frajda własna, bo jak ludzie mówią, że tam no, żyją dla tych, dla tamtych, to jest trochę pic na wodę, tak mi się wydaje. Nie? Bo jeśli my nie jesteśmy zadowoleni z tego, co robimy, tylko dla innych, no to trochę nie tak, ale tak, żebyśmy my byli sami zadowoleni i to nasze zadowolenie promieniuje na innych. Dzielimy się naszą radością, szczęściem z innymi. Ja też, jak mam jakieś spotkania, jestem radosny, wesoły, obdzielam tą radością i entuzjazmem innych. No i takie jest moje podejście. No? Bądźmy na bieżąco radośni, weseli i dzielmy się tą radością i szczęściem z innymi. I wtedy spotykamy też radosne osoby. Nie? Radosne, wesołe, uśmiechnięte, a dziewczyny jak pięknieją, jak się uśmiechają. Nie? I o to właśnie chodzi w życiu. Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Wy macie mój baner podobno.
No.
Pan Doba. Aleksander Doba.
No tak, rano jak patrzyłem w lustro, to byłem ja.
<laughs> Poznałem pana od razu ze zdjęcia, tylko ma pan brodę trochę krótszą. No jest pan bez kajaka.
No ale ja kajakiem wszędzie no, nie pływam. Tutaj nie mógłbym wpłynąć, przyszedłem pieszo.
No tak, no trzeba mieć swoje zasady. Pan powiedział, że po baner, to ja już po niego pójdę.
No leć. No ale jak on się tutaj u nas znalazł?
Ale a to właśnie dla mnie też ciekawe, bo ja miałem trzy banery, to tej wielkości. Tam były trasy moich wypraw przez ocean. I jak prezentowałem no, dzieciom, to pokazywałem te trasy i wszystkie trzy dostały nóg. Po prostu mi ktoś, tak by mówiąc, ukradł je.
Drodzy widzowie, zwracamy się do Was z wyjątkowym apelem.
Panu Aleksandrowi Dobie naprawdę zaginęły transparenty, które wykorzystywał w trakcie swoich pokazów.
Jeśli ktokolwiek z Państwa coś o nich wie albo je ma, bardzo proszę o informację, a najlepiej o zwrot.
Te transparenty powinny wrócić do pana Aleksandra, by mógł je wykorzystywać w kolejnych prelekcjach, w trakcie których inspiruje nas do przekraczania granic.